Zabawne, jak to ludzie śmieją się ze zwierząt, że te poutykały w płocie, a to w żywopłocie, a to pomiędzy nimi, a czasem nawet w sobie nawzajem, a potem sami, jako wydawałoby się istoty intelektualnie stojące ponad nimi, pakują się w pralkę lub huśtawkę i muszą wzywać straż pożarną. Oczywiście dziwnym trafem najczęściej są to dziewczyny. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na drugie zestawienie z serii 10 dziewczyn, kobiet, które utknęły w dziwnych miejscach. Numer 10. Mieszkanka Teksasu Gracie Henderson przeżyła upokorzenie życia, kiedy jej ręka utknęła w muszli klozetowej. Kobieta, nie mając w domu przepychaczki, miała nadzieję, że uda jej się odblokować sedes, wkładając do środka rękę. Ostatecznie zamiast hydraulika musiała wzywać straż pożarną. Operacja była na tyle skomplikowana, że wymagała usunięcia muszli z toalety, wyniesienia na podwórko, w dalszym ciągu wraz z kobietą i rozwalenia młotkiem. Na szczęście już bez kobiety. 50-latka była tym bardziej zażenowana, że sama pracuje jako medyk i wie, jaką pompę musieli mieć tego dnia jej koledzy. Numer 9. Niezapomniany dzień matki przeżyła raz pewna kobieta z Florydy, która dla odmiany postanowiła połączyć się tego dnia z matką naturą. I dosłownie się połączyła. Wspinając się na jedno z drzew, a dokładniej figowca bengalskiego, kobiecie omsknęła się noga i wpadła do środka. Policjanci i strażacy przybyli na miejsce, zastali drzewo z wystającymi z środka nogami. Siedmiominutowa akcja ratunkowa przebiegła bardzo sprawnie i na szczęście ani kobiecie, ani drzewu nie stała się żadna krzywda. Numer 8. W lipcu tego roku strażacy z Santa Ana w Kalifornii uratowali kobietę, która utknęła w 20-centymetrowej szparze pomiędzy dwoma budynkami. Strażacy przybyli po tym, jak pracownicy jednego z nich usłyszeli wołanie o pomoc. Zorientowanie się, skąd dochodzi, zajęło aż 30 minut, a wywiercenie 3-metrowej dziury w 20-centymetrowej betonowej ścianie kolejne 2,5 godziny. Niestety do dziś tajemnicą pozostaje, jak kobieta się tam znalazła oraz dlaczego nie miała na sobie ubrań. Numer 7. 14-letnia Lajani McLean z Anglii kręciła filmik na TikToka i jak to zwykle bywa podczas kręcenia filmików na TikToka, dziewczyna się skompromitowała. Los chciał, że utknęła ona w huśtawce dla małych dzieci. Początkowo na pomoc przybyła jej mama, jednak kiedy nawet polewanie nóg 14-latki śliskim płynem do mycia naczyń nie pomogło, do akcji wkroczyć musieli strażacy. Domyślam się, że ich interwencją dziewczyna nie pochwaliła się już na TikToku. Numer 6. W 2015 roku inna nastolatka z Perth wymagała interwencji strażackiej po tym, jak wsadziła głowę do metalowej konstrukcji na stacji kolejowej i nie mogła wyjąć. Luzowanie konstrukcji zajęło strażakom około 20 minut. Niestety nie wiadomo, czy dziewczyna wyrobiła się na swój pociąg. Numer 5. Nie nazywaj się prawdziwą kociarą, jeśli nie utknęłaś jeszcze w przejściu dla kota. Jak pewnego razu Caitlin Mace z Nowej Zelandii, która zdawszy sobie sprawę, że zapomniała kluczy do domu, a nie chcąc zbijać szyby w oknach, wpadła na genialny pomysł, aby wślizgnąć się do środka przez drzwiczki dla kota, w efekcie czego utknęła w połowie. Jej kot podobno nie był zbyt zadowolony. Strażacy za to bawili się wybornie.
Numer 4. 11-letnia mistrzyni zabawy w chowanego schowała się raz tak dobrze, że nie tylko trudno ją było znaleźć, ale i ostatecznie wyciągnąć z jej kryjówki. Nastolatka utknęła w pralce na aż 90 minut, dopóki ekipa strażaków nie przybyła ze swoimi obcęgami. Nie zdziwiłbym się, gdyby dziewczyna przeżyła taką traumę, że już do końca życia prać będzie tylko ręcznie. Numer 3. Wdech, wydech, wdech, wydech, wydech, wydech. Kiedy mieszają ci się już nawet zwykłe polecenia od lekarza i ostatecznie kończysz z głową w rurze wydechowej od pick-upa. Właśnie taką historię może pochwalić się 19-letnia Caitlin Strom z Minnesoty, która w 2018 roku zaimponowała chyba każdemu mechanikowi w okolicy. Dziewczyna spędziła aż 40 minut z głową w chmurach, chmurach spalin, wtykając głowę do ponadwymiarowej rury wydechowej jednego z samochodów na festiwalu muzycznym. Numer 2. Kolejna nastolatka, tym razem z Australii, zaklinowała się pod płotem sąsiada, chcąc odebrać od niego swojego psa. Jak mówi, zazwyczaj wspina się na ogrodzenie, ale tym razem był na nim pająk, więc postanowiła prześlizgnąć się dołem. Jak widać, nie udało się. Numer 1. 16-letnia Ella Birgenau z Wielkiej Brytanii zaklinowała się raz w studzience kanalizacyjnej, po tym jak próbowała wyłowić z niej swojego nowiutkiego iPhone'a, który wpadł jej tam, kiedy się potknęła. I właśnie w takich sytuacjach zaczynam trochę rozumieć zakaz korzystania z telefonu idąc po ulicy. Wezwani przez jednego z przechodniów strażacy nie mogli powstrzymać się od śmiechu. Okej, i tym zatkanym, jak ucho miodem płynące akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzedni odcinek z tej serii. Zapraszam Was również na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku na Planecie Faktów. Cześć.